Halo?
Dzień dobry, ja tutaj dzwonię z ogłoszenia z OLX o BMW.
Tak, słucham.
No chciałem się zapytać, w jakim stanie technicznym jest, no bo wiadomo, na zdjęciach może być trochę inaczej zawsze.
No wie pan, no w stanie technicznym dobrym, no zawieszenie stuka nie puka. Łożysko jest jeszcze wymiany, ale mam to dorzucę, tylko nie mam takiego klucza, żeby to wymienić, to bym wymienił. No a tak to...
No,
Tak, klamka z prawej strony się urwała od tego, od pasażera.
no dobrze, czyli Korbotronik z tyłu nie działa.
No.
Korbotronik z tyłu nie działa.
Znaczy elektryczne szyby z tyłu.
Aha, to elektryczne są.
Tak.
Aha, no to dobrze, nie, bo myślałem, że korbka jest.
Nie.
A podtlenek LPG auto ma?
Nie ma. Bez gazu.
Aha, no dobrze, no a te 5000 to może da się zjechać?
Nic, a nic, na złotówki nie. Bo to już jest taka cena, że myślę, że nie znajdzie pan za takie pieniądze takiego samochodu.
Aha, no a...
Mało trzeba włożyć, no trzeba włożyć, ale to są groszowe sprawy, a w samochód takie pieniądze.
No to... A auto na polskich drogach od początku jeździło, czy z Niemiec?
Było w Niemczech, ale nie pamiętam kiedyś, to ktoś ściągał jak trzecim czy drugim właścicielem w Polsce.
No dobrze, a Niemiec płakał jak sprzedawał?
Coś takiego. Słucham?
Niemiec płakał jak sprzedawał?
Nie wiem, czy płakał.
Nie, no dobrze, no to tylko te łożysko do wymiany, tak?
Tak, łożysko. A, i nie działa wskaźnik od poziomu paliwa, bo wymieniałem pompkę paliwa. To chyba pływak się zaciął. Nie wiem, no. Nie działa wskaźnik od paliwa.
No dobrze, to jeszcze tylko tak...
Ciągle pokazuje rezerwę.
Czy silnik tam nie był, wiadomo, katowany, bo czasami ludzie tak jeżdżą i...
Nie. Nic z tych rzeczy. Krótko, równo ładnie pracuje silnik.
Chwila.
No dobrze, no to ja tam jestem wstępnie zainteresowany, jeszcze muszę, prawda, przemyśleć, no bo przebieg dość duży ma i...
No 350 tysięcy, no.
No właśnie, no i na taki rocznik to jednak trochę dużo, no ale pomyślę naprawdę.
No wydaje mi się, że nie. No spokojnie 500 przejedzie, nawet więcej.
No wiadomo, no ale jednak muszę się zastanowić, bo ten przebieg mnie odstrasza.
No dobrze.
No, do widzenia.
No to dobrze.
Nagrywanie.
Dzień dobry, ja tutaj dzwonię z ogłoszenia z OLX w sprawie Golfa.
Tak, słucham pana.
No chciałem się zapytać na początek, w jakim stanie technicznym jest samochód, czy tam nie ma rdzy i tak dalej.
No tak, no, stan techniczny dobry, nie? Bo tak generalnie ja tym autem na co dzień się poruszam. Wszystko robiłem na bieżąco. Rozrząd wymieniałem, myłem osobiście, amortyzatory z tyłu wymieniałem. Szelkę pod klawiaturą zaworową wymieniałem. Co tam jeszcze? Wszystko wymieniłem i tak poza tym auto hajza. Rdza jest tak delikatnie, jak na Golfa to powiem, że naprawdę nie ma rdzy, nie? Bo Golfy tam chodziją. Podłoga jest zakonserwowana, konserwowałem latem. Co jeszcze panu powiedzieć? No takie delikatne można powiedzieć, no, delikatne.
Aha, no czyli tam nie ma nie wiadomo gdzie jest 5 kilo szpachli, tak?
Nie, szpachla akurat nie mam. Wie pan co, no, tak jak go szukałem, tam szukałem jakiegoś tam auta, żeby jakoś to wyglądało i jeździło, prawda? Tam nigdzie szpachli jest coś takiego jak pęknięć szpachli, dziur, takiego czegoś to tutaj nie ma nigdzie, nie? Ani na progach, ani na błotnikach przodu, ani na drzwiach, więc generalnie fajnie, fajnie jest utrzymany, środek nie jest podarty, nie jest jakiś tam zniszczony, ani brudny.
No właśnie oglądam zdjęcia i...
No mówię, no auto generalnie jest czyste i zadbane i jeżdżące. No i to, no komplet praktycznie nowych opon zimowych, które mam założonych. No i komplet opon jakieś 3 sezony letnich, nie?
No dobrze, a pan ma w razie co lampy tylnie jakieś oryginalne, bo to te tak...
Także tak jak to jest. To jest lampa oryginalna, która wyszedł ten Golf.
Aha,
To jest oryginalna lampa Heli. To nie jest jakiś tam chiński zamiennik, to jest oryginalny. On stoi w oryginale tak jak wyszedł z fabryki. Dlatego podałem numer winy auta, żeby ktoś sobie sprawdził, jak to auto zostało wypuszczone w ogóle z fabryki. Ja jestem drugim właścicielem chyba w Polsce, jeżeli dobrze pamiętam, tego auta. Bo też jak kupowałem, to właśnie patrzyłem się na te lampy, ale patrzę, że na każdym emblemacie jest oryginał Hella Volkswagen Audi, więc nawet na przeglądzie jak robiłem, to żadnych zastrzeżeń, nie gościu mówił, że normalna lampa oryginalna, tak ta niebiesko-czarna czy biało-czerwona, to tam miał kilka wypustów, nie? Tak samo są takie lampy zielone, no są różne.
no dobrze, dobrze, rozumiem. Auto rozumiem podtlenku LPG nie widziało na oczy.
Słucham?
Podtlenku LPG auto nie widziało.
Nie, wie pan co? Powiem pan tak o, jak na 1,6 naprawdę auto jest bardzo zwinne, nie bierze oleju, nie kopci, ani nic pod tym względem. To właśnie silnik sam Sam silnik robiłem generalnie z rozrządem, z uszczelniaczami, ze wszystkim, żeby mi tam gdzieś tam ani nie ciekło, gdzieś tam po bokach, ani z miski, ani z klawiatury, to wszystko mam porobione, tak jak powinno być. To rozrząd zmywałem oryginalny i na wszystko. No naprawdę, no auto generalnie tak do polecenia, do jeżdżenia to jest rewelacyjne, nie? Nie jest
No dobrze, no bo ja tutaj właśnie to by było moje drugie auto i chcę właśnie jakieś...
śmieszne spalanie, a fajny komfort jazdy, nie?
No dobrze, a z startem jak to ma? Ma jakieś takie w miarę dobre przyspieszenie, asfalt rwie czy coś?
No wie pan co, no naprawdę, musiałby pan się przyjechać tym autem i naprawdę, mówię panu od razu przez telefon, jest pan bardzo mile zaskoczony, zdziwiony, jak 1.6 może się poruszać, a szczególnie moje 1.6.
No właśnie widzę, auto nie jest jakieś duże, silnik myślę, że...
Ja mam wszystkie...
Auto właśnie, chciałem się zapytać, czy auto właśnie tak nie było tam, że tak powiem, katowane, bo często właśnie golfy się takie trawiają i...
No wie pan co? Nie, wie pan co, to jest moje trzecie auto w domu, więc to nie jest auto, żeby gdzieś tam nim szaleć. Ja nim tylko do pracy jeżdżę i po mieście, nic więcej tym samochodem. Więc ja mówię panu, do katowania mam samochód, do poruszania się z rodziną, z dziećmi mam rodzinny samochód, więc to mówię jak jest, nie? Dlatego trzeba sprzedać, bo to trzeba auto utrzymać jak koszt.
No dobrze, a zawieszenie, no bo wiadomo, na polskich drogach różnie bywa.
No nie, wie pan co, zawieszenie, no naprawdę nic nie ściąga, no nic, no. Pan, jak pan nie ma daleko, naprawdę zapraszam i pan jest mile zaskoczony, naprawdę, pod tym względem i czy z hamulcami, czy no generalnie w tym aucie wszystko jest sprawne. Od początku, od hamulca ręcznego po kierunkowskazy.
No dobrze, a szyby żadne się nie zacinają, korbotronik działa?
Nie. Szyby są wszystkie oryginalne, każda szyba się opuszcza, szyberdach działa do góry, chowa się całkiem, nic nie cieknie, wszędzie jest sucho na suficie, to mówię od razu, więc tam nie ma takiego czegoś, żeby po prostu auto, żeby ten szyberdach był gdzieś sklejony albo coś, gdzie się go nie rusza wcale, tak jak w większości aut starych, i wszystko chodzi normalnie, bez żadnego problemu.
A ma pan całą tą półeczkę z tyłu, bo te głośniki jakoś tak nie bardzo mi pasowały.
Nie, mam z głośnikami, powiem szczerze, że ona już była z głośnikami
Aha, czyli pan taką kupił, no dobrze, no. Tak właśnie nie bardzo mi ona pasuje, tak chciałbym w miarę oryginalne mieć auto, że tak powiem. No dobrze, no się zastanowię, bo naprawdę cena myślę, że rozsądna.
no za 25 zł, 30.
To muszę przemyśleć jeszcze i się odezwę na pewno do pana.
No bardzo, bardzo proszę.
Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia życzę.
Tak.
Dzień dobry, ja tutaj dzwonię w sprawie ogłoszenia o Daewoo Lanos.
Tak?
No chciałem się zapytać, jak wygląda wnętrze pojazdu, bo tutaj nie widzę zdjęć, czy nie jest popalone i tak dalej.
Wie pan co? Nie, nie. Wnętrze nie jest popalone, bo ja nie palę, żona też nie pali. Tam nie jest ani porozdzierany, ani tam. Ten samochód generalnie służy, wie pan co, do wożenia dziecka do przedszkola.
Aha, no to dziecko jak w przedszkolu to też nie pali, no dobrze. A LPG do kiedy ważne?
Słucham?
Podtlenek LPG to kiedy ważny?
To znaczy, butla?
Tak, tak.
O, wie pan co, nie wiem, bo ja musiał, dzisiaj jestem w pracy, musiałbym zobaczyć.
Aha, no dobrze, no rozumiem, no. Auto korozji nie ma, czy tym podobnych?
Nie, jest do lekkich poprawek lakierniczych, bo tam są lekko zarysowane zderzaki są lekko zarysowane, tam widziałem, gdzie niegdzie purchle wyskakują i lekko są wgniecione lewe drzwi, ale już kupiliśmy z tymi wgniecionymi drzwiami.
No aha, no to czyli auto tam trochę było bite, rozumiem, tak?
To znaczy?
No, te drzwi głównie.
Nie, to tak jakby, wie pan co, ktoś czymś uderzył albo kopnął to wgniecie, bo my to już kupiliśmy z tym wgniecieniem ten samochód.
No dobrze, no rozumiem, no. No wie pan, chciałbym się jeszcze spytać na przykład, nie wiem, czy silnik tam nie był nic tak...
Słucham?
Czy silnik nie był głównie tak katowany, że tak powiem, czy tym podobne?
Nie, proszę pana, my mamy ten samochód chyba od kwietnia, żona go sobie kupiła, czy tam jakoś na początku roku, tam jest przegląd, jest, niedawno był robiony, jest nowy akumulator, ale po prostu kupiliśmy większy samochód, bo z dwojga małymi dziećmi, dwa foteliki, to już wie pan, trochę mały ten samochód dla nas, kupiliśmy drugi samochód i można sobie, wie pan co, najlepiej to sobie podjechać, obejrzeć, tam są ładne felgi 15 do niego założone, Toyoty.
No tak, no. No widzę ładne, naprawdę. A ta korozja z tyłu nad lewym błotnikiem to tak...
Tak, tam jest korozja, jest. No mówię, to jest samochód do lekkich poprawek lakierniczych, no.
Aha, no to rozumiem, że panu o to chodziło. A szpachli czy coś auto nie widziało?
Nie. My nic przy tym samochodzie nie robiliśmy.
Dobrze, no to...
Wie pan, najlepiej to jak sobie pan podjechał, obejrzał samochód, tam jest jeszcze i, bo teraz jest na zimowych oponach, są założone zimowe opony.
No tak, no bo zima kalendarzowa jest, tylko śniegu właśnie nie widać.
No właśnie, ale wie pan, jak żona wozi dzieciaka do przedszkola, to woleliśmy założyć te zimówki, bo letnie są tam już do całkiem innej jazdy, bo tam niskoprofilowe te oponki. Jak?
Aha, pan te opony wtedy by dorzucił, te niskoprofilowe?
Proszę pana, ja bym z całym kompletem tych lekkich opon to sprzedał. Jeszcze mam do tego, do tych czterech opon jeszcze nowe takie same. Mogę dorzucić nawet. Jeżeli tam się dogadamy, czy coś, to nie będzie problem. Najlepiej to wie pan, co by było podjechać sobie, obejrzeć. I wtedy możemy cokolwiek rozmawiać. Bo wie pan, przez telefon to jest, wie pan, taki...
No tak, no ale bo jednak mam tutaj, że tak powiem, do tego ogłoszenia kawałek drogi, tak chcę przejechać, to już muszę wiedzieć, co mnie mniej więcej czeka, tak?
Aha.
A przyspieszenie, że tak powiem, bo drugie auto, no ale wie pan jak to.
Wie pan co? Nie, tak, to chodzi samochód bez zarzutu, bo mechanicznie tam nie ma nic do poprawy. Ja byłem, nie tak dawno robiłem przegląd, tam mam amortyzatory, hamulce, jest wszystko w porządku. Tam to jest samochód bez żadnych dokładek do jazdy. Tylko mówię, do lekkich poprawek lakierniczych. Trzeba tam sobie porobić, jak ktoś tam ma pojęcie, sobie porobić, potegować i to jest samochód do jazdy. On ma tam 160 chyba 5 albo 6 tysięcy dopiero przejechane.
No, 170 jest w ogłoszeniu.
No to żona więcej pisała, jest 168.
No dobrze, a auto ma elektryczne szyby czy korbotronik?
Nie, szyby są elektryczne.
Aha, no dobrze. A jak się właśnie pytam o przyspieszenie, to auto tak w miarę przyspiesza, czy tak?
Tak, nie ma problemu. Ja byłem nie tak dawno, wie pan, on tam mi czyścił, bo tam jest zwykły gaz, tam nie ma sekwencji, to jest zwykły ten gaz.
Aha, no to dobrze. Czyli jakiegoś tam, że tak powiem, cwaniaczka na światłach mogę zawstydzić.
No, nie ma problemu. Naprawdę nie ma problemu, bo tam nawet widziałem jakiś tam, kurwa, jakiś większy jest wlot gazu, wlot powietrza, coś. Ja to się nie znam, wie pan, to w ogóle samochód żony, to ja się tam prawie do niego nie dotykałem, to.
No dobrze, no jeszcze tylko bym tak zapytał o prędkość maksymalną, jak można.
Nie, tego to panu nie powiem, bo ja nie jeździłem tak maksymalnie tym samochodem, to od razu panu powiem.
No dobrze, no ale ze 140 myślę, że wyciągnie.
Nie, no to śmiało pójdzie, to nie ma problemu.
No bo właśnie 1.5 to nie jestem tak pewny, tak?
A on ma jeszcze ten, wie pan co, hak ma jeszcze jest do tego samochodu. Tam jest wbity, wszystko jest.
No dobrze.
On jest. Jeżeli coś, to zapraszam, można sobie, bo to jest miejscowość, bo pan z daleka dzwoni?
No dość daleko, mam jakieś 70 km nawet, ale tutaj właśnie znalazłem, myślę, że takie jeszcze rozsądne to ogłoszenie.
Aha. Wie pan co, mówię panu, jak najlepiej to by było sobie te 70 km, to nie jest tak daleko, podjechać, obejrzeć, zobaczyć samochód, przejechać się i
No tak, no ale właśnie jednak kawałek jednak mimo wszystko drogi jest, a w zimę jak pali? Tak od razu czy tak na strzała?
bez problemu. Wie pan co, nie ma problemu. Jest nowy akumulator, też założyła żona sobie od razu i nie ma problemu. Odpala się na benzynie, momentalnie się przełącza na gaz. Nie ma problemu z paleniem.
No dobrze, no to pomyślę, bo myślę, że...
Dobrze, nie ma problemu. Jeżeli coś, to zapraszam. Samochód u nas był garażowany, cały czas stoi w garażu, także nie to, że pod chmurką czy gdzieś.
Nie no, dobrze, dobrze, rozumiem.
No mówię, tak jak mówię od razu, jest do lekkich poprawek lakierniczych. Jak tam nie będę oszukiwał ani nic, bo to nie ma sensu, bo jak sobie pan przyjedzie obejrzy, to wszystko wyjdzie w trakcie.
No tak, no dobrze, no to dziękuję, do widzenia.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, ja tutaj dzwonię w sprawie Subaru z OLX.
Tak, słucham pana.
No chciałem się zapytać, w jakim stanie jest auto, bo na zdjęciach to zawsze wiadomo.
A tego pan nie wie, bo tam było dosyć obszernie opisane.
No tak, no ale też wszystkiego nie chcę się czytać, bo tak wiadomo jak to jest. No głównie czy rdzy nie ma, czy silnik tak nie był pałowany do maksymalnych obrotów.
No raczej w tym aucie to nie jest auto do sportu.
No nie, bo zawsze mi się tak kojarzy Subaru, że właśnie na polnych drogach ile fabryka dała i te sprawy.
To nie jest auto do sportu, więc to nie jest auto z turbiną, to auto się nie nadaje ani na wyścigi, ani na
No właśnie widzę, bo ma podtlenek LPG i to...
Tak, słucham.
Dzień dobry, ja tutaj dzwonię w sprawie ogłoszenia z OLX w sprawie tego Subaru.
Tak, słucham.
No, chciałem się spytać, czy auto nie ma korozji, w środku nie było palone i tak dalej.
Znaczy tak, środek nie było palone, bo nie jestem palący. Poprzedni właściciel też nie palił. Korozja delikatnie gdzieś się tam pokazuje na prawym tylnym nadkolu. Delikatnie gdzieś tam jakiś tam wychodzi właśnie korozja.
No dobrze, ale auto tak to nie ma z 5 kilo szpachli nawalone czy coś w tym stylu. Bo właśnie.
Nie, nic nie było. Był malowany oczywiście, ale mam na to potwierdzenie, powód malowania jaki był. Powód był malowania dlatego, że stał przy rusztowaniach, co malowali rusztowania jakieś i napylone zostało na samochód. I samochód praktycznie w całości był malowany. Ale na to są dokumenty potwierdzające powód właśnie malowania.
No dobrze, a że tak zapytam, auto nie zaliczyło żadnego dzwona czy coś? No.
Raczej nie, jest cały czas, powiedzmy, no ja wiem, no i prowadzi się równo, nic się nie dzieje z nim, więc można wszystko zobaczyć, bo wszystko jest wybaszone ze środka, od spodu, niekonserwowane, nic nie ukrywane, więc można spokojnie oglądać ze wszystkich stron.
No rozumiem, a te alu felgi w tych cenie 43 tysięcy wliczane jest, tak?
Tak wszystko, zimowe i letnie.
W tej chwili są na zimowych 17 i letnie 18 są ProDrive'u.
No dobrze, a bo jednak 2.0 to trochę pali i to bym się chciał spytać, czy podtlenek LPG da radę zamontować.
Ale pan, <laughs> ten, jak się spytam, pan widział ogłoszenie to moje trochę, bo tam jest podtrzymanie turbo, tam jest procedura startu, więc
No widzę, no ale mimo to wszystko, tak. O.
wie pan, do wszystkiego można założyć, więc to już uważa. Wie pan, ja nie odradzam i nie namawiam po prostu, no na takiej zasadzie.
No dobrze. No ale tutaj właśnie teraz widzę te podtrzymanie turbo, tak nie zwracałem na to uwagi. To rozumiem, że jakiegoś tam cwaniaczka spod świateł z BMW spokojnie dam radę.
No to oczywiście, nie ma problemu.
No właśnie, auto nie było tam na polnych drogach, że tak powiem, ile fabryka dała, bo jeszcze tym bardziej, że ta taka właśnie rajdówka to...
Znaczy tak, znaczy on tylko jest przystosowany, powiedzmy, jak tam napisałem, do rajdówki, bo to tylko jeździłem na tor w Lublinie. Tor w Lublinie już likwidują, więc nie mam gdzie jeździć, więc chciałem, już nie będę jeździł nigdzie po jakichś innych województwach, bo tutaj był tor, w miarę można było sobie pojeździć.
No dobrze.
W tej chwili nie ma, więc sprzedaję go. A on tylko, ja tylko nim jeździłem po prostu tylko na tor. Gdzieś tam pojeździć po mieście nieraz, ale tak to cały czas po torzach.
A ile auto wyciągnie, tak maksymalnie?
Prędkość maksymalną ja nie sprawdzałem. Na hamowni 235.
Ile?
A 235, ale ja nie sprawdzałem prędkości maksymalnej, bo nie był do tego stworzony, żeby jeździć z prędkością maksymalną, tylko po prostu na tor bardziej przystosowany, żeby po torze się uczyć, pojeździć i tak dalej.
Słucham, bo... Aha. No dobrze, auto tam właśnie nie było tak... Jeszcze raz zapytam o to, ale czy nie było katowane właśnie, że tak jazda driftem czy coś?
Wie pan, znaczy ten samochód był właśnie do tego przystosowany, bo to jest silnik zakuty i on do tego jest stworzony, żeby jeździć po torze.
Aha, no. No ale silnik rozumiem, że mocny, daje radę spokojnie tam, nic nie puka.
Mocny daje radę, wszystko daje, nie ma problemu. Wiadomo, jest dbany o to, czy oleje, czy rozgrzewanie, studzone.
No właśnie, oleju nie bierze, czy coś w tym stylu?
Słucham?
Oleju auto nie bierze, czy coś w tym stylu?
Oleju nie bierze, ale i tak często ja wymieniam olej. Jak jeździ tam zrobi, pojeździłem powiedzmy te ze 100 km, olej ja wymieniam, bo to ja wolę mieć pewne, bo samochód jest niejeżdżony na co dzień, tylko po prostu po torach.
No dobrze, a auto...
Więc cały czas.
Znaczy, czy pan ma oryginalną kierownicę do tego auta, czy to już właśnie taki...
Nie ma, nie, ja nie posiadam.
Aha, a auto nie ma uchwytów na kubek, bo to auto ma być dla żony i tak.
Znaczy, pan, ten samochód jest torowy, więc tam się trzęsie wszystko, tam wszystko grzechocze. To nie jest samochód taki cywilny.
Aha, to nie ma takiego zawieszenia, że tak powiem, każde koło osobno, a nie, że całe.
Nie, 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 to jest torowe, to jest KNA, zawieszenie Bilsteiny, amortyzatory, więc to jest samochód na tor, to się tym na tor będzie bardzo ciężko jeździło. To nie jest samochód cywilny.
No dobrze, no bo ja szukam właśnie tak, ja szukam właśnie bardziej takiego sportowego, ale i też praktycznego, no ale skoro nie ma uchwytu na kubek, to ja dziękuję, do widzenia. <laughs>
Halo?
Witam, ja tutaj dzwonię w sprawie ogłoszenia z OLX o Porsche Boxster.
Tak, słucham pana.
No, chciałem się na początek może zapytać, bo chciałem się dowiedzieć jak najwięcej, tak w razie bym miał przyjechać oglądać. Czy auto tak z tym dachem ciągle stało pod chmurką, czy dach nie przecieka?
Nie, całe życie stało w garażu podziemnym, w sensie w bloku.
No dobrze, no rozumiem, no bo czasami właśnie tak się zdarza, że właśnie niektórzy, że tak powiem.
Czyli nigdy nie stało pod chmurką. Nie, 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 no zawsze stało w garażu normalnie, wie pan, u mnie, blokiem, że tak powiem.
No dobrze, a auto było jeżdżone w zimę, jest? Czy coś tak?
Proszę pana, no to było moje normalne, nazwijmy to podstawowe auto i jeżdżone było, że tak powiem, cały rok.
Czyli rozumiem tak, że tak pan jazdą do kościoła służyło, tak?
No, nie, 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 no nie służyło do kościoła. Ja mówię, że ja nie jeździłem nim normalnie cały rok, natomiast no ja nie jeździłem nim dużo, bo jak tam pan widzi po przebiegu, to ja nie jeździłem nim jakieś tam pewnie z 7 tysięcy rocznie, nie?
No widzę, 55 tysięcy to naprawdę malutki przebieg.
No to tam było pewnie po jakiś tam, w zależności od roku, między pewnie tam 7 a 10 tysięcy mi się udało wyjeździć. Więc no, zasadniczo jeździłem nim nie że tak do pracy codziennie, tylko po prostu gdzieś tam bardziej rozrywkowo, gdzieś tam na weekend czy gdzieś, więc raczej do takich celów służyło.
Tak dla rozrywki, tak?
No a w ciągu dnia, no to też się, no wie pan, tam, tak jak mówię, do pracy nie jeździłem, więc ewentualnie po pracy gdzieś wieczorami.
No to jak tak pan rzadko jeździł, to też rozumiem, że auto dzwona nie zaliczyło żadnego, tak?
No taki, nie, nie ma żadnego dzwona, ma pan całą jego historię w Porsche, w ASO, na Połczyńskiej, bo tam go miałem serwisowanego, włącznie z takimi rzeczami, nie wiem, zmiana opon zimą, więc tam no, wszystkie jakieś przeglądy, czy nie wiem, jakieś tam wymiany tarczy hamulcowych, czy klocków takie bieżące, to wszystko tam jest.
No tak, no dobrze. Tutaj widzę, że pełna elektryka, ale nie widzę, żeby szyby były też elektryczne, odsuwane, to jest Korbotronik?
Nie, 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 wszystko jest elektryczne, wie pan, nie, nie, no tam jest wszystko elektryczne, co pan sobie wymyśli, włącznie, nie wiem, z podgrzewanymi fotelami, lusterkami.
No wiem, właśnie, tylko tak.
Lusterka są też podgrzewane, że jak jest tam zima, to panu nie odmarza lusterko.
No tak, no czyli w zimę się nadaje, rozumiem, że się da wtedy.
No, jakby zasadniczo jest wszystko elektryczne.
No dobrze, a cwaniaczków spod świateł da radę, spokojnie, rozumiem.
Łącznie z takimi rzeczami, że ma pan system dźwięku Bose, taki tam dosyć fajny, z dużym, jakby taki oryginalnie przez Porsche montowany, tak? To jest normalnie w dodatkowej opcji. Więc to jest właściwie chyba najwyższa opcja, jaką Boxster wtedy miał.
No właśnie, bo widzę, że wersja po liftingu. No dobrze, no a jak się pytam właśnie, cwaniaczków spod świateł na przykład z jakiegoś Golfa da radę, nie zgaśnie nic, nie gaśnie na małych obrotach.
Nie wiem, do czego będzie służył panu samochód. Ja się nie muszę ścigać z cwaniaczkami z golfem, ponieważ jakby nie mam takiej potrzeby, żeby z nimi wygrywać, ale jak już tam muszę, no to wygrywam.
No ja też, no ale wie pan, bo czasami właśnie się spotykałem, że komuś gasło właśnie.
Nawet, proszę pana, nawet nie z cwaniaczkami z golfem, tylko jak ktoś będzie siedział nawet w jakiejś piątce czy innym BMW 7, to też pan wygra, bo pan jest lżejszy i pan przez pierwsze pół kilometra wygra zawsze do przodu.
To spokojnie da radę, tak? No właśnie, no i widzę tą pojemność, też duża moc.
Więc im się wydaje, że mają duże silniki, bo mogą mieć trochę większą pojemność, ale pan wygra tym, że jest dużo cięższe auto, a pan ma tam 250 koni, więc u mnie i tak pan wygra.
Ale auto cięższe, tak? No prawie.
No więc nie wiem, jakie tam ma pan plany odnośnie, że tak powiem, aspiracji, ale daje radę.
No wie pan, ja tam tak czasami lubię trochę cisnąć w gaz, wiadomo, jakaś redukcja i kogoś na lewym.
Nie, rozumiem, no i nie, no jest frajda, tylko wie pan, no z każdym golfem nie może się pan ścigać, bo by się pan wtedy ścigał na każdych światłach, no w sumie tam. No jest tak, że się wszyscy chcą z panem ścigać, no to może się pan z każdym ścigać albo nie z każdym, no trzeba wybrać.
No wiadomo, z policją się nie będę ścigał, no bo... Ale bym jeszcze chciał się spytać, bo ta pojemność jednak trochę duża, to też na pewno koszty tankowania pod tlenek LPG wtedy da radę zamontować.
Chyba pan teraz zaczyna żartować sobie ze mnie w tej dyskusji.
Nie no tak, bo troszkę tak zapytałem. To jak dach, rozumiem, że też nie przecieka, to żadne tam prześcieradło, bo różnie to bywało, nawet widziałem w kabrioletach, że taki dach, a mówię, przeciekał i...
Proszę pana, samochód jest zgodny z opisem, czyli jak jest napisane, że w stanie bardzo dobrym, to znaczy, że nie ma żadnych problemów dachowo-blacharsko-elektryczno-mechanicznych.
No tak, no dobrze, no. No, czyli nic nie stuka, nic nie puka.
I do sprawdzenia, więc ja rozumiem, że jakby był pan zainteresowany, to chciałby sprawdzić. Ja nie mam problemu z tym, żeby pan sprawdził w serwisie.
No dobrze, no ja tutaj jeszcze muszę porozmawiać tam z rodzicami, bo to by było tam któreś z kolei moje auto i właśnie by mi dołożyli, prawda? A nie chcę też wydać, wiadomo. No to dobrze, no to ja się na pewno do pana odezwę, jak po rozmowie. Do widzenia.
Dziękuję.
Kurwa.